Dzień dobry. Dzisiaj moim gościem jest pan Daniel Fried, były ambasador Stanów Zjednoczonych w Warszawie, były wysoki urzędnik Rady Bezpieczeństwa Narodowego i Departamentu Stanu i pozwolę sobie powiedzieć, jeden może z dwóch najważniejszych architektów wejścia Polski do NATO. Po polskiej stronie to był ambasador Polski w Waszyngtonie, pan Jerzy Koźmiński. Po stronie Ameryki to był właśnie Daniel Fried, jeden z amerykańskich dziennikarzy nazwał ich nawet parą niezwykłych bliźniaków, o czym wczoraj przypomniał mi Jurek Koźmiński. Daniel, po tych 25 latach, jak wiemy, to była długa droga, chyba dłuższa niż niektórym się dzisiaj w Polsce i na świecie wydaje, droga Polski do NATO. Ale co według Ciebie było najtrudniejsze? Obawa części amerykańskiej klasy politycznej i komentatorów, że to niepotrzebnie zantagonizuje Rosję, obawa, że może jeszcze Polska nie do końca odrzuciła dziedzictwo Układu Warszawskiego, czy może strach, że ten kraj uznawany przez niektórych, a może nawet wielu w Ameryce za antysemicki, może nie bardzo do tego NATO pasuje.
No, Tomek, ty znasz Amerykanów dobrze i dobrze pamiętasz okoliczność tej debaty co do rozszerzenia NATO. Ale muszę powiedzieć na początku, że Polacy sami otworzyli drogę do NATO dla Polski i dla innych krajów, bo Polacy robili dwa razy cudów. Dwa razy cudów. Pierwszy to było obalenie komunizmu w 1989 roku przez okrągły stół i przez wybory 4 czerwca tego roku. A drugi cud, cud na Wiśle, to było budowanie gospodarki wolnorynkowej sposobami demokracji. Dwa cuda. I dzięki temu Polska miała dużo kapitału politycznego, którym Lech Wałęsa, Bronisław Geremek, minister spraw zagranicznych Olechowski byli w stanie korzystać na rzecz zniszczenia linii jałtańskiej. A my,
Właśnie Właśnie a propos Jałty, chciałem nawiązać do zdjęć, które widzę za twoimi plecami. Widać twoje zdjęcie, chyba wznosicie toast z Bronisławem Geremkiem. Widzę zdjęcie chyba z Adamem Michnikiem, zdjęcie z prezydentem Clintonem i chyba z sekretarz Albright. I a propos twoich ostatnich słów, Churchill, Stalin i Hitler w Jałcie, więc to była wielka operacja polityczna, żeby odwrócić skutki wydarzeń sprzed ponad pół wieku wtedy.
Dokładnie tak i byliśmy świadomi z tego. My i ta <laughs> mała grupa amerykańskich dyplomatów, którzy wiedzieli, że rozszerzenie NATO byłoby w naszym amerykańskim i w europejskim interesie, byliśmy świadomi z tego, że popełniliśmy gigantyczne błędy podczas lat 30. i może w Jałcie, ale mam na myśli wycofanie się Amerykanów z Europy przed wojną i byliśmy świadomi, że tych błędów nie możemy powtarzać. I postanowiliśmy, no, zdaliśmy sobie sprawę, że mieliśmy drugą szansę. My, Amerykanie, mieliśmy drugą szansę tym razem budować Europę bez podziałów na bazie wolności i demokracji. I dzięki Polakom, dzięki Czechom byliśmy w stanie to zrobić.
My Polacy zwykle mieliśmy pecha w historii. Mam wrażenie, że wtedy gdzieś od czasów, od drugiej połowy lat 80., od Gorbaczowa mieliśmy szczęście historyczne, ale zadaję sobie też pytanie, what if nie zawsze ma sens w ramach rozważań, ale zastanawiam się, czy w drugiej połowie lat 90. Polska miałaby w tego farta, weszlibyśmy do NATO, gdyby prezydentem USA był Trump, gdyby kongres wyglądał tak jak teraz, a prezydentem Rosji nie był Jelcyn, tylko Putin. Czy mieliśmy też szczęście jako Polska?
No, już odpowiedź na to pytanie jest jasne. To było bardzo dobry, fortunny zbieg okoliczności, że mieliśmy Gorbaczowa, potem Jelcyna, a najpierw prezydent George H.W. Bush, potem prezydent Clinton, który przemawiał w Pradze 2 dni, 3 dni temu, parę dni temu.
2 dni temu.
I Clinton powiedział, że rozszerzenie NATO była właściwa polityka i jest dumny z tego.
I tu też powiedział, że chcieliśmy my, Amerykanie, budować dobre stosunki z Moskwą i nie wyszło dobrze. Ale rozszerzenie NATO wyszło bardzo dobrze i był dumny z tego, że Amerykanie byli w stanie to zrobić i on ma rację. Ja mu powiedziałem w Pradze, że on dzięki rozszerzeniu NATO, on był w stanie pomagać demokracji i bezpieczeństwu dla 100 milionów Europejczyków. Bardzo dobra polityka.
Jak wspomniałeś o Clintonie, to myślę, że mu absolutnie trzeba oddać sprawiedliwość i też przyznać, że w 1992 roku, jak były wybory Bush-Clinton, to dość powszechna była w Polsce obawa, że ten gubernator małego, biednego Arkansas na południu będzie kimś, kto nie odpowie, nie zrozumie potrzeb regionu, potrzeb Polski. Zrozumiał i pociągnął ten wózek, a potem pamiętamy obaj jego wystąpienie w 1997 roku na Placu Zamkowym Nihil novi. Może przyznaj się, to czy to słowo, ty słowa wpisałeś do tego wystąpienia? Że nic o was bez was, powiedział Clinton Polakom.
No, ja byłem obecny na Placu Zamkowym wtedy i ja pamiętam, ja dobrze pamiętam obawy Polaków podczas wyborów prezydenckich w 1992 roku, bo prezydent George H.W. Bush bardzo, bardzo dobrych rzeczy wykonał dla Europy, na rzecz upadku muru berlińskiego i rozumiały, że Polacy nie byli pewni, co możemy oczekiwać od tego młodego prezydenta Stanów Zjednoczonych z Arkansas. Ale okazało się, że Clinton wyciągnął dobre konkluzje z sytuacji. To była bardzo ostra debata wewnątrz jego administracji, ale muszę powiedzieć, że Lech Wałęsa i Václav Havel pomogli, bo oni dwa razy rozmawiali, spotkali się i rozmawiali z nim o Jałcie, o możliwości i o potencjału budowania Europy udziału.
Czy mówisz o spotkaniu w Pradze, czy mówisz o spotkaniu w Pradze i o spotkaniu przy okazji otwarcia Muzeum Holokaustu?
Dokładnie, dokładnie tak. Tak jest. I oni w Pradze byłem obecni. Wtedy administracja Clintona była jakiś na progu decyzji, ale Jeszcze nie byli gotowi podjąć decyzji, że musimy rozszerzyć NATO, ale kilka tygodni po spotkaniu w Pradze między Clintonem i Havlem i Lechem Wałęsą otrzymałem nowe instrukcje od Antoniego Lake'a, doradca spraw bezpieczeństwa dla Clintona, żeby wyrafinowałem nową politykę, obejmując i rozszerzenie NATO, i budowanie dobrych stosunków między NATO i Rosją. I to zrobiłem z bliskimi kolegami w administracji.
Nawiasem mówiąc, nie wiem, czy wiesz, że ten pałac w Pradze, gdzie Clinton spotykał się z Wałęsą i z Hawlem, to przez parę lat mieszkał w nim Franz Kafka, co teoretycznie mogło być złą wróżbą, bo moglibyśmy być jak ten Józef K., który trafia do labiryntu i nie wie, co się stanie.
No to oni spotkali w budynku, w rezydencji amerykańskiego ambasadora w Pradze. I to było bardzo poważne, bardzo poważne spotkanie. Havel i Wałęsa mieli rację, kiedy powiedzieli, że musimy, my Amerykanie musimy korzystać dobrych czasów, bo jeśli nie będziemy to zrobili, Rosjanie mogą wrócić jako nieprzyjacieli. I okazało się, że tak.
Ja mówiąc, używając popularnego amerykańskiego sformułowania, ja miałem wrażenie, że przez ponad 2 dekady we took nasze członkostwo w NATO for granted i że trzeba było tragedii wojny w Ukrainie, żebyśmy zrozumieli, jaki wspaniały los na loterii kupiliśmy i jakie było znaczenie tej udanej operacji.
Zawsze byliśmy świadomi z tego, że Rosja po upadku Związku Radzieckiego może wrócić do imperializmu. Okazało się, że wróciła Rosja do tej niedobrej drogi. Ale tym razem my, Amerykanie, możemy być pewni, że tym razem mieliśmy właściwą politykę w właściwym czasie. Nie powtórzyliśmy tych błędów.
Ale czy prezydent Biden będzie w stanie przekonać amerykański establishment do pomagania Ukrainie tak jak trzeba, bo mam wrażenie, że panuje nad Izbą Reprezentantów przynajmniej duch Charlesa Lindbergha, Trumpa i jakiegoś putinizmu w tej chwili.
Biden jest zwolennikiem wolnego świata. On jest prezydentem w tradycji Harry'ego Trumana, Ronalda Reagana, John F. Kennedy i Wilsona. Ale spora część partii republikańskiej pod wpływem Trumpa wróciła do najsłabiejszej tradycji strategicznej w naszej historii, to tradycję izolacjonizmu tak zwaną, czyli obojętność wobec bezpieczeństwa w Europie i skłonność do sympatii wobec dyktatora. Hitler wtedy, Putin teraz. Niestety jest kiepska tradycja, która doprowadziła nas wszystkich, Europa i Amerykę do katastrofy wtedy i może być powtórzony. Większość republikanów w kongresie popierają Ukrainę, ale nie są gotowi otwarto walczyć z Trumpem. I jest sytuacja pat teraz. Nie jestem specjalnie dumny z tego.
A czy Zachód udzieli Ukrainie pomocy wystarczającej do tego, żeby oni tej wojny przynajmniej nie przegrali?
Musimy dostawać, musimy wysłać do Ukraińców dość broni, żeby oni mieli dobrą szansę zwycięstwa w tej wojnie. I to jest to możliwe, ale zależy teraz od Amerykanów. Prezydent Macron z Francji no bardzo dobrą rolę gra teraz. Niemcy nie mówią tak, jak trzeba, ale robią dużo rzeczy. Polacy oczywiście. Polska jest liderem w Europie i nie jest tylko w sensie politycznym, ale też w sensie strategicznym i wojskowym. I cieszę się z tego, ale Amerykanie są nadal potrzebni. I musimy podjąć właściwą decyzję. Jest późno, a dzięki Bogu jeszcze nie za późno.
5 listopada świat będzie patrzył z wielkim napięciem na Amerykę, na wasze słupki poparcia dla kandydatów. Polacy na pewno też, myślę, że ta świadomość znaczenia wyborów i dla Ameryki, i dla Zachodu, i dla Europy, i dla Polski, i dla Ukrainy będzie ogromny. Czy my Polacy mamy się bać perspektywy wygranej Trumpa, choć ostatnie sondaże szczęśliwie wskazują na rosnącą akurat teraz przewagę Bidena?
Zawsze, kiedy rozmawiałem z Polakami na temat wyborów prezydenckich w Ameryce, zawsze byłem w stanie zapewnić Polakom, że wszystko będzie ok. Że albo Bush, albo Clinton, albo Obama, albo McCain, wszystko będzie w porządku, bo każdy amerykański prezydentem był prezydentem w tradycji Wilsona, Roosevelta przed Jałtą, a Trumana, Kennedy'ego i Reagana. Ale Trump pochodzi z innej tradycji, jak mówiłem. I więc nie jestem w stanie zapewnić Polaków, że wszystko będzie ok. Być może Trump będzie mówił, że ja, Donald Trump, uratował NATO, bo zmusiłem Niemców do powiększenia budżet wojskowy. Mam nadzieję, że on wybiera taką drogę. Ale on mówi często, że nie ma żadnego zaufania dla NATO i nie rozumie, dlaczego NATO jest potrzebny. I on w tym sensie jest konsekwencją z tradycją pierwszego ruchu America First, który był skłonny do sympatii wobec Hitlera. Niestety.
A propos uspokajania Polaków, po raz pierwszy chyba od paru pokoleń Polacy w codziennych rozmowach zadają sobie pytanie, czy wojna, która dzisiaj jest w Ukrainie, dojdzie do nas. Czy tu też mógłbyś uspokajać nas, że nie, że nic takiego się nie stanie?
Polska nie jest biednym, słabym krajem na marginesie Europy. Jeśli Putin wygra na Ukrainie, Mołdawia będzie w bardzo trudnym miejscu. I być może Putin będzie jakiś pokusa dla Putina spróbować robić jakąś awanturę w Estonii albo w Łotwie. Być może. I NATO ma czas przygotować się do takich scenariuszy. Polska Nie będzie pod zagrożeniem w pierwszym instancji. Zachód musi przygotować się do nowych prowokacji ze strony Moskwy, jeśli Putin wygra w Ukrainie. Musimy traktować poważnie. I nie tylko ja. Europejczycy mówią w taki sposób, i nie tylko na wschodzie, nie tylko Polacy i z krajów bałtyckich. Francuzi i sporo Niemców tak mówią. Musimy traktować zagrożenie od Putina poważnie. Polacy już robią i cieszę się, że pan prezydent Andrzej Duda i pan premier Donald Tusk byli w Waszyngtonie na rozmowę z Bidenem i też prezydent Duda spotkał się z rzecznikiem, z marszałkiem naszej Izby Reprezentantów, Mike Johnson, poszedł na spotkanie. I cieszę się, że Polacy wbrew podziałom politycznym w Polsce są w stanie w duchu solidarności mówić Amerykanom, że musimy pamiętać naszą rolę jako lider wolnego świata.
Niektórzy w Polsce, nawet były prezydent Bronisław Komorowski, trochę bagatelizują to wczorajsze spotkanie, czy przedwczorajsze spotkanie w Białym Domu, mówiąc, że miała być historia, a to nie było spotkanie historyczne. Jak byś opisał istotę i znaczenie tego spotkania wtorkowego? Poza kwestią rocznicową.
To nie jest spotkanie historyczne jak wizyta Lecha Wałęsy do Waszyngtonu w 1989 roku, ale to było spotkanie nie kurtazyjne, ani kurtazyjne, albo protokolarne. To było spotkanie strategiczne wówczas wojny na terytorium Europy. I cieszę się, że Polacy byli z Amerykanami, z administracją amerykańską na rzecz poważnych dyskusji o wojnie, o strategii, o możliwości, żeby to był jakiś szczyt podczas wojny. Bardzo poważna wizyta i cieszę się, że miała miejsce.
Czy według twojej wiedzy padło też w czasie tego spotkania jakieś przesłanie typu apel prezydenta Bidena do obu polskich polityków o współpracę?
Nie tylko w kwestiach bezpieczeństwa i Ukrainy, ale w ogóle?
Nie znam szczegółów. Dopiero co wróciłem wieczorem wróciłem do Waszyngtonu, i nie mam szczegółów tych rozmów, ale podejrzewam, że była też dyskusja o współpracy w dziedzinie energetyki. I jestem pewien, że prezydent Biden podkreślił długofalowe poparcie Amerykanów dla Polski.
Ostatnio przy okazji tych obchodów mówiono o bohaterach tej całej operacji wejście Polski do NATO. Kto z twojego punktu widzenia był bohaterem, najbardziej znaczącą postacią?
Lech Wałęsa, w Ameryce Jan Nowak-Jeziorański. Jerzy Koźmiński grał bardzo poważną rolę jako America Whisperer. On wiedział dobrze, jak mówić do Amerykanów. Andrzej Olechowski jako minister spraw zagranicznych grał dobrą, pozytywną rolę w tej sprawie. I jak mówiłem na początku, Polacy sami otworzyli drogę do NATO, bo Polacy obalili komunizm i potem budowali Trzeciej Rzeczpospolitej.
Słuchaj, dokładnie 30 lat temu, z tego jeśli dobrze pamiętam, chyba w kwietniu 94 roku Jerzy Koźmiński przyjechał do Waszyngtonu. Powiedz mi, czy jesteś w stanie sobie odtworzyć, w którym momencie wy dwaj, dyplomata z Polski i dyplomata amerykański, wpadliście na pomysł, że razem możemy zagrać wielką grę i zrobić coś naprawdę nadzwyczajnego?
Upoznałem Jurka Koźmińskiego, kiedy byłem w Warszawie, pracowałem w ambasadzie jako radca polityczny. Więc kiedy przyjechał do Waszyngtonu, już mieli dobre relacje. I postanowiliśmy od samego początku, że kwestia rozszerzenia NATO to będzie kwestia numer jeden dla nas wszystkich. I byłem przekonany po powrocie z Polski do Stanów, że musimy, my Amerykanie musimy to zrobić. I zdaliśmy sobie sprawę, że będzie trudno i musimy współpracować i mówić prawdę i musimy być dyskretni i bardzo bardzo szczery. I więc od samego początku współpracowaliśmy bardzo intensywnie i bardzo dobrze.
Ja wczoraj rozmawiając z Jurkiem śmiałem się, że książkę o rozszerzeniu można by taką narrację też poprowadzić w stronę o dwóch chłopakach z Galicji. Jurek jest chyba z Tarnowa. Ty też kiedyś mówiłeś, że twoja rodzina wywodzi się z Galicji, więc...
<laughs> No to też prawda, to też jest coś w tym. No, mój dziadek był polsko mówiący, polonofil z Galicji i miał poglądy podobne, antybolszewickie, no, podobne do PPS. I otrzymałem od niego jakaś bazę, jakiś podstaw do sympatii wobec sprawy Polski, wobec sprawy wolności dla narodów na terytorium całej Europy.
Jurek nie ma żadnych wątpliwości, mówi o tym w zasadzie głośno, nawet przy jego powściągliwości, że to było dla niego dzieło życia. A ty jak na to patrzysz, na swój udział w tej całej operacji?
Najważniejsza praca mojego życia to było możliwość uczestniczyć w wydarzeniach, włączając upadek Ładu Jałtańskiego i budowanie nowej Europy bez podziałów. I jestem dumny z tego i jestem wdzięczny, że miałem taką możliwość.
A propos wdzięczności, ja wiem, dostałeś bardzo znaczące odznaczenie od prezydenta Kwaśniewskiego. To chyba, jeśli dobrze pamiętam, order zasługi z gwiazdą, ale ja chciałem jeszcze, skorzystając z okazji, jako obywatel RP, bardzo nisko ci się pokłonić za olbrzymią robotę, którą wykonałeś. Mam jako obywatel naszego kraju poczucie wielkiej wdzięczności i żaden order nie odda tej zasługi, którą dla polskiej sprawy tak naprawdę położyłeś. Dla mnie z kolei było wielkim, nadzwyczajnym przywilejem móc oglądać to wszystko z bliska, bo to Polska, czasem Polakom się wydaje, że jesteśmy epicentrum wszechświata, nie jesteśmy, ale tak jak powiedziałeś, przez tych parę lat to okienko historii naprawdę chodziło o Polskę w dużym stopniu.
Polacy bez Polaków nie by upadek kurtyny żelaznej w ogóle. To był ruch Solidarności, który był liderem w upadku ustroju jałtańskiego. To było powstanie w sposób pokojowy, ale udane powstanie. I kiedy wracam każdy drugi, trzeci miesiąc do Warszawy i kiedy patrzę na miasto zamożny, kompletnie europejski, miasto dobrobytu, jestem wdzięczny, że mogłem uczestniczyć w tych wydarzeniach. To jest najważniejsza, najlepsza nagroda, to jest wizerunek Polski dzisiaj, jako wolny, demokratyczny, zamożny kraj. Są problemy, ja wiem, ale jednak ja pamiętam, jak Polska wyglądała w 1987 roku, kiedy po raz pierwszy odwiedziłem Warszawę.
Tak bardzo jest. Jak zwykle bardzo nisko Ci się kłaniam i bardzo serdecznie Ci dziękuję, że znalazłeś dla mnie czas.
No ja dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję bardzo i pozdrawiam Cię serdecznie. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.
Do usłyszenia, do widzenia.
Dan Fried, dziękuję pięknie.